Pizza. Jak wyglądała 2000 lat temu? Ewolucja najsłynniejszego dania świata przez wieki była uznawana za jedzenie biedoty i dopiero w XX wieku podbiła świat. Jak to się stało? Przenieśmy się w czasie i zobaczmy, jak pizza zmieniała się na przestrzeni wieków. Od starożytnych Rzymian, przez królów i cesarzy, aż do fast foodów, które znamy dzisiaj. Zapnij pasy, ruszamy w podróż po historii pizzy. Starożytne korzenie. Nasza podróż zaczyna się w starożytnym Egipcie, Grecji i Rzymie. Choć trudno w to uwierzyć, pierwsze wersje pizzy powstawały już wtedy. Oczywiście nie było jeszcze mozzarelli ani pomidorowego sosu, ale ludzie piekli cienkie placki chlebowe, które smarowali oliwą i posypywali ziołami. To były proste, ale pożywne dania, które jadali zwykli ludzie, a nawet legioniści rzymscy podczas długich wypraw wojennych. Ale czy można to nazwać pizzą? Ciekawostka. Pierwsze wzmianki o plackach z dodatkami pojawiają się już w pismach starożytnych Greków i Rzymian. Jeden z rzymskich historyków wspomina, że sam Juliusz Cezar miał jadać proste chleby z oliwą i czosnkiem. Czy to była pierwowzór dzisiejszej pizzy? Pomidorowa rewolucja. Przez wieki placki chlebowe pozostały popularnym jedzeniem, ale wielka zmiana nastąpiła dopiero w XVI wieku. Wtedy do Europy trafiły pomidory z Ameryki Południowej. Na początku ludzie bali się ich jeść, uważali je za trujące. Dopiero mieszkańcy Neapolu zaczęli eksperymentować i dodawać je do swoich wypiekanych placków. I tu zaczyna się historia pizzy, jaką znamy dziś. Neapolitańska biedota piekła placki z oliwą, czosnkiem, serem i pomidorami. Było tanio, było smacznie, a co najważniejsze, syciło na długo. Ale pizza nadal była uznawana za jedzenie dla ubogich. Jak to się stało, że trafiła na królewskie stoły? Tutaj pojawia się legendarny moment w historii pizzy. Narodziny Margherity. Rok 1889. Włochy. Królowa Margherita i jej mąż Umberto I odwiedzają Neapol. Znudzona wykwintną kuchnią, Margherita postanawia spróbować chłopskiego jedzenia. Mistrz pizzy Raffaele Esposito przygotowuje dla niej pizzę z pomidorami, mozzarellą i bazylią, kolorystycznie nawiązującą do włoskiej flagi. Królowa zachwyca się smakiem i od tego momentu pizza zyskuje sławę. Czy można powiedzieć, że to wtedy narodziła się prawdziwa pizza? Jak sądzicie? Podbój świata. Choć pizza podbiła serca Włochów, to prawdziwą karierę zrobiła w Stanach Zjednoczonych. W XX wieku włoscy imigranci zabrali ją ze sobą za ocean. Wkrótce powstały pierwsze pizzerie w Nowym Jorku i Chicago. Wtedy też powstały różne wariacje pizzy. Amerykańska deep dish, hawajska z ananasem, kontrowersyjna wiem, i wiele innych.
Dziś pizza to jedno z najpopularniejszych dań na świecie, ale czy nadal jest tym, czym była kiedyś? Czy fast foodowe pizze mają cokolwiek wspólnego z neapolitańskim oryginałem? Dajcie znać w komentarzach. I tak oto pizza przeszła długą drogę, od prostych placków starożytnych Rzymian, przez królewskie stoły, aż po fast foodowy fenomen. A co było dla Ciebie największym zaskoczeniem w tej historii? Napisz w komentarzu. Jeśli podobała Ci się ta podróż przez historię pizzy, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał Talerz Pełen Historii, bo w następnym odcinku przeniesiemy się do świata hamburgerów. Do zobaczenia w kolejnym smacznym odcinku.